Bóg Imperator wyrzekł się swojego człowieczeństwa, ponieważ widział w swoich wizjach bardzo wyraźnie złotą drogę, splot zdarzeń i wyborów, zależnych od siebie i wynikających po sobie, który miał umożliwić przetrwanie ludzkości. Niektórzy interpretowali to jako zapobiegnięcie Arafelowi czy Kralizekowi, jak w tradycji budislamskiej nazywany był koniec świata. Inni wierzyli, że miał na tę ostatnią bitwę ludzkość przygotować. Pewnym jest fakt, że gdy urodziła się Siona Atryda, daleka potomkini jego siostry Ganimy i Faradna Corrino i była niewidoczna w wizjach jasnowidzów, misja Leto dobiegła końca. Nareszcie mógł zaznać spokój i celowo dał się zrzucić z mostu nad rzeką Idaho i po kontakcie z wodą jego ciało zaczęło rozpadać się na piaskopływaki, zwane również trociami piaskowymi, czyli larwami czerwia. Większość czynów, które widział i wiedział, że zrobi, przekazywał ojcu Siony, swojemu majordomusowi Moneo Atrydzie, jak i jego córce, ale niewiele z tego rozumieli. Moneo również miał zdolność prekognicji i gdy razem ze swoim panem i przodkiem spadał w objęcia śmierci, doznał oświecenia i zrozumiał złotą drogę. Siona zaś zaczęła przekazywać nauki Boga Imperatora, które nieświadomie stały się zalążkiem nowej religii, która najprawdopodobniej powstała na podstawie mówiących do ryb oraz dawnego kwizaratu, czyli religijnej oligarchii, powstałej za Muad'Diba, imperatora Pola Atrydy, czcząc go jako boską istotę. Mowa o świętym kościele podzielonego Boga, czcicieli Boga Imperatora, stanowiących najwyższą kastę na planecie Rakis, jak nazywała się wówczas planeta Diuna, tysiąc pięćset lat po końcu rządów Boga Imperatora. Czy ów kościół był ważnym ośrodkiem władzy, na równi z chociażby Iksjanami czy Gildią Kosmiczną, o Bene Tleilax czy Bene Gesserit nie wspominając, jakie wpływy mieli kapłani, jak skończyła się ich historia? Tego dowiecie się z poniższego filmu, który jest pełen spoilerów, więc jeśli nie chcecie psuć sobie zabawy z samodzielnego odkrywania uniwersum Diuny, wyłączcie ten film. Niedawno otworzyłem jednorazową zbiórkę na Patronite, ponieważ mój dotychczasowy laptop, który wiernie służy mi od czterech lat, zaczyna odmawiać posłuszeństwa. Pojawili się już pierwsi wspierający, którzy zasilili ją i bardzo wam dziękuję za dołożenie waszych cegieł do tworzenia mojego kanału. Tak samo dziękuję wszystkim moim wspierającym, którzy aktywnie subskrybują mnie na YouTube, Patronite czy stawiają kawy. Dzięki wam mogę opłacić narzędzia, które służą mi do tworzenia filmów.
I nie zapominam o mojej największej motywacji, czyli moich fanach i widzach. Dzięki waszemu zaangażowaniu wiem, że misja odkrywania uniwersum Diuny ma jak najbardziej sens, za co bardzo wam dziękuję i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną tak długo, jak tylko starczy mi albo wam pomysłów na nowe materiały. Wstęp mamy za sobą, więc rozsiądźcie się wygodnie w swoich oswojonych fotelach albo zwyczajnych krzesłach i wsłuchajcie się w historię Kościoła Podzielonego Boga. Bóg Imperator powiedział Moneo, jak i Sionie, że jego świadomość przetrwa, ale zostanie na zawsze uśpiona. Nie rozumieli wtedy, o co mu chodziło, ale po tym, jak jego ciało rozpadło się na piaskopływaki, Siona zrozumiała, że w każdej larwie czerwia zostało ziarno świadomości jej prapraprzodka. Wiedzą tą podzieliła się ze swoim mężem, Duncanem Idaho, a słowo przekazywane z pokolenia na pokolenie stało się podaniem, które nie tylko przetrwało, ale stało się podstawą istnienia nowej religii, panującej na Rakis, czyli dawnej Arrakis. Przez półtorej tysiąca lat, gdy nastały czasy Wielkiego Głodu, a w efekcie rozproszenia, dawna armia, policja i kościół w jednym, należące do Boga Imperatora, czyli mówiące do ryb, straciły na znaczeniu i pozycji i w którymś momencie opuściły Diunę, a jak brzmi stare powiedzenie, przyroda nie znosi próżni, na ich miejscu pojawił się Kościół Podzielonego Boga. Jak sama nazwa wskazuje, nadal czcili oni Leta drugiego, wiedząc, że w każdym czerwiu znajduje się cząstka jego świadomości. Ich siedziba, jak można się domyślać, znajdowała się w stolicy Diuny, czyli mieście Kin, dawnym Arakin. Kapłani głosili, że czerwie są stworzycielami, czyli szejchu ludami, i wszystko, co dzieje się we wszechświecie, jest wynikiem jego woli. Podczas gdy mówiące do ryb naprawdę czciły i wielbiły Boga Imperatora i na próżno wśród nich szukać oportunistek, które chciałyby wpływów i władzy, tak Kwizarat, kościół Muad'Diba, założony przez Fedajkina Korbę, powstał właśnie w tym celu, by ten niegdyś wspaniały wojownik walczący ramię w ramię z Polem Atrydą przeciwko Harkonnenom stał się zepsutym, żądnym władzy i wpływów, religijnym przywódcą, który ostatecznie brał udział w spisku przeciwko imperatorowi, by ten po śmierci stał się męczennikiem, na zawsze umacniając pozycję Kwizaratu we wszechświecie. Możemy domniemywać, że z podobnego powodu powstał Kościół Podzielonego Boga i pewna grupa ludzi chcąca mieć kontrolę nad innymi i na wzór średniowiecznych królów, których władza była rzekomo wyborem Boga, tak i oni wznieśli własny kościół.
Biorąc pod uwagę późniejsze wydarzenia związane z kapłanami i ich powiązania z zakonem Bene Gesserit, stworzenie tak silnej struktury religijnej nie było jedynie ich zasługą. Misjonaria Protectiva, ramię religijne Zgromadzenia Żeńskiego, nie mogło nie skorzystać z tak doskonałej okazji poszerzenia swoich wpływów, że jestem bardzo przekonany, że subtelnie pomogły im, analogicznie jak robiły to od tysięcy lat ich historii. W końcu w Kin znajdowała się ambasada Bene Gesserit, a matka wielebna dowodząca pod kapitułą była bardzo ważna w hierarchii całego zakonu. Warto również spojrzeć na relacje panujące między kapłanami a matkami wielebnymi i można je podsumować w trzech słowach: bali się ich. Matki wielebne traktowały ich z góry i choć zachowywały konwenanse, to w przypadkach, gdy interes sióstr był ważny, robiły to, co uważały za słuszne, a kapłani nie mieli żadnych sił czy środków, by im się przeciwstawić. Oczywiście próbowali oni nieudolnie szpiegować kobiety, podsyłali podwójnych agentów, nie zdając sobie sprawy ze zmysłu prawdomówczyń, które manipulowały nimi i nie stanowili żadnego wyzwania. Jest to odpowiedź na jedno z pytań, które zadałem na początku filmu. Kapłani mieli niepodzielną władzę na Rakis, jeśli chodziło o kwestie wewnętrzne, ale nie mieli nic do powiedzenia w rozgrywkach między największymi siłami dawnego imperium. Wracając do kościoła, nie był on tylko formą wyznaniową, ale de facto kastą rządząca na planecie, a kapłani tworzyli coś na kształt oligarchii. Byli jednocześnie władzą ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, choć interpretacja własnego prawa i wymiar kary nakładany przez kapłanów na lud bardzo się różnił w zależności od tego, kto zawinił. Oczywiście w ten sposób można było pozbyć się każdego i powstał podatny grunt pod stworzenie zgniłego systemu korupcyjnego i wzajemnych zależności, wykorzystując władzę do własnych rozgrywek politycznych. Struktura kościoła podzielonego Boga była płaska. Jego przywódcą był najwyższy kapłan i jedynym znanym był Hedley Tuek, bezpośredni potomek słynnego i wpływowego przemytnika przyprawy Esmara Tueka. Jego głos był decydujący i ostateczny, choć radził się pozostałych kapłanów, którzy mu podlegali. Pomiędzy nimi trwała nieustanna rywalizacja o przejęcie tytułu i nie jest jasne, jak się go zdobywa, ale możemy się domyślać, że jest dziedziczny. tysiąc pięćset lat po odejściu Boga Imperatora, gdy jego ciało zamieniło się w piaskopływaki, pełna zieleni Rakis zaczęła ponownie zmieniać się w pustynię. Tubylcy, mieszkający poza miastami, wiedli proste życie rolników i zbieraczy przyprawy, choć której cena zmalała po tym, jak Bene Tleilax nauczyli się wytwarzać ją w zbiornikach aksolotlowych i złamali monopol, oraz po wprowadzeniu iksjańskich urządzeń nawigacyjnych zastępujących nawigatorów Gildii Kosmicznej, to nadal była całkiem wartościowa. W przeciwieństwie do swoich fremeńskich przodków nie mieszkali w siczach, a w wioskach otoczonymi fosami, które chroniły je przed czerwiami.
Unikali kapłanów jak tylko mogli, ponieważ wystarczyło znaleźć się w nieodpowiednim miejscu i w nieodpowiednim czasie i można było zostać złapanym i osądzonym z byle błahego powodu. Kapłani uważali się za łaskawych, ponieważ, nazwijmy ich umownie, przestępcom. Dawali szansę na osobiste spotkanie z Bogiem, który sam zdecyduje o losie takiej osoby. Wywozili ich ornitopterami w głąb pustyni i jak można się domyśleć, takie spotkania kończyły się pożarciem winnego, co utwierdzało kapłanów w przekonaniu, że ich surowe prawo jest słuszne i Boże. Z drugiej strony, gdy odnaleziono ukrytą komnatę pozaprzestrzenną w Dar Es Balat, gdzie znajdowały się dzienniki Boga Imperatora, które obalały część przekonań kapłanów, dlatego kazali je zniszczyć. Zanim to nastąpiło, zakon Bene Gesserit stworzył dokładną kopię całego archiwum. Niewiele wiadomo o świętach czy obrzędach kościoła czczącego Boga Imperatora, być może dlatego, że nie były one priorytetem w jego strukturze. Wiemy, że ludzie z dołu społecznego kultywowali wypaczone przez czas obrzędy, które stworzył sam Leto drugi. Mowa tu oczywiście o Siajnoku, który w ciągu piętnastu wieków bardzo się zmienił. Rytuał ten, zwany po prostu tańcem, objawiał się w dwóch wersjach, choć wspólnym mianownikiem było naśladowanie pustynnego chodu Fremenów sprzed tysięcy lat, który miał zmylić czerwie i umożliwić bezpieczne przejście przez piaski. W pierwszej, po odejściu czerwia, prości ludzie mieszkający na pustyni tańczyli, by przebłagać rozgniewanego demona za swoje czyny. W drugiej wersji był po prostu bezsensownym rytuałem, pielęgnowanym przez misjonaria Protectiva. Rozpoczynał się rozebraniem do naga mężczyzn, którzy tańczyli w kółku i nakręcali siebie i tłum wokół. Kumulowało to energię, która musiała znaleźć ujście i kończyła się bijatyką. Rządy Kościoła Podzielonego Boga wywróciła dziewczynka o imieniu Sheeana Brugh, która trafiła pod opiekę kapłanów, gdy miała zaledwie osiem lat. Miała niezwykły dar, potrafiła rozkazywać czerwiom, co wzbudziło panikę wśród kapłanów. Najwyższy kapłan Hedley Tuek uznał ją za dziecię Boże i kazał jej słuchać, podczas gdy kapłan o imieniu Stiros zastanawiał się nawet, czy pozbyć się zagrożenia dla jego pozycji i ambicji, ponieważ chciałby któryś z jego potomków przejął tytuł Tueka. Sheeana pochodziła z niewielkiej wioski i nienawidziła kapłanów. Ponadto grzeszyła, ponieważ nazywała czerwia szejtanem, czyli demonem, a nie szejchuludem, czyli stworzycielem, ponieważ czerw zniszczył jej wioskę i pożarł wszystkich bliskich i przyjaciół. Historia Kościoła Podzielonego Boga skończyła się wkrótce, ponieważ Rakis stała się areną wojny pomiędzy najpotężniejszymi siłami ówczesnej galaktyki, ale o tym powstanie już niedługo osobny materiał.
Frank Herbert przez swoje powieści przekazywał, że zgnilizna toczy wspólnoty wyznaniowe w naszej rzeczywistości. Kościół Podzielonego Boga nie jest tu wyjątkiem, ponieważ był on po prostu oligarchią służącą do legitymizowania władzy należącej do wąskiej grupy ludzi. Wpływy Kościoła na planecie były duże, ale poza planetą nie liczyli się nigdzie i skupieni na własnym dobrobycie, nawet nie zdali sobie sprawy, że planeta Diuna, która pozornie do nich należała, stała się miejscem wydarzeń, przez które ważyć się będą losy Starego Imperium. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem istnieją wspólnoty religijne, których przywódcom nie zależy na pozycji i władzy? Dziękuję raz jeszcze za obejrzenie filmu do końca, za każdą formę wsparcia i pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.